Dziś nauczymy Was, jak wykonać komendę zdechł pies. Siad? Dobrze. Livia dopomina się o swoje szkolenie, zaraz Wam ją pokażę. Leżeć. No, Priska. Siad. Leżeć. Dobrze. Dobrze. Każę jej zostać w pozycji leżenia po to, żeby po prostu nie wstawała zaraz po wykonaniu tej komendy, tylko czekała, co będziemy robić dalej. Bo dzisiaj idziemy dalej. W momencie, kiedy piesek Wam leży, musicie zobaczyć, na który bok on się, powiedzmy, bardziej położył. Priska leży sobie bardziej na boku prawym, więc będę robiła komendę zdechł pies na bok prawy. Dajemy pieskowi poczuć, co my tam mamy w ręce. Niech on się tym naprawdę interesuje. Może nawet dostać ten smakołyczek, po to, żeby chciał zrobić wszystko za ten smakołyk. Ja w tym momencie, ona mi się w ogóle położyła na prawy boczek. W tym momencie pięknie! W tym momencie przewróciłam ją na bok prawy. Nie uczyliśmy się wcześniej tej komendy, wierzcie mi. Sama Priska to zrobiła. Super. Jeszcze raz. Leżeć. Widać, że z tym leżeniem jeszcze nie za bardzo, ale trzeba jej to wybaczyć. Jest u mnie dopiero czwarty dzień. Jeden raz dopiero żeśmy się szkolili. I to samo. Przeciągamy pieska. O, delikatnie. Na prawy boczek. Chodź. Leżeć. Priska siad. Leżeć. Teraz pokażę Wam się przodem. O, teraz przerzuciła się na boczek lewy, więc ciągnę ją na lewo. Smakołyk ciągniemy tak, jakbyśmy chcieli włożyć go psu powolutku do ucha. Ciągniemy po prostu go w stronę ucha. Dobrze. Fajnie by było, gdyby wasz pies od razu nie wstawał, tylko poczekał chwilkę w tej pozycji. Ja to wykorzystuję i daję po prostu Prisce w tym momencie jeszcze dodatkowy smakołyk. Dobrze, chodź. Okej.
Prisa bardzo chętnie wykonuje tą komendę, jak widać. Pokażę jeszcze raz. Ostatni, zobaczymy jak wyjdzie. Zaraz puszczę Liwię i pokażę Wam, jak robi to piesek, który umie tą komendę. Leżeć. Dobrze. Teraz na przykład Prisa leży równiuteńko na prosto, więc pociągnę ją w moją stronę po prostu. Wybieram sobie stronę. Jeszcze raz powolutku. Smakołyk idzie do ucha psa. Oj, wypadł. Leżeć. Dobrze. Jeżeli nasz pies nie chce się położyć, możemy go leciutko popchnąć. Delikatnie, żeby się nie wystraszył. I mamy pieska na boku. Dobrze, mała. Teraz puścimy Liwię. Teraz pokażę Wam to profesjonalista. <laughs> Chodź. Siad. Leżeć. Dobrze. Oj, nasz profesjonalista bardzo nie umie się doczekać swojej tury szkolenia i szaleje troszeczkę, ale nam to nie przeszkadza, prawda? Leżeć. Liwia. Zdech pies. Dobrze. Jej niecierpliwość na początku szkolenia jest taka troszeczkę męcząca, ale niestety musimy na to jej pozwolić, dlatego żeby ona czerpała całą radość z tego szkolenia. Tyle radości, ile... <laughs> Liwka, nie. Ile tylko może. Liwia bardzo chce pokazać Wam komendę, której żeśmy się niedawno uczyli. Zaraz Wam ją przedstawimy. I jeszcze raz Liwia. Wdech pies. No. Dobrze. Tak, i tak jak mówiłam, próbujemy psa jak najdłużej zostawić w tej pozycji. Liwia nie jest psem, który chciałby długo leżeć. Wierzcie mi, że wypracowanie z nią tyle to już było naprawdę dla niej bardzo, bardzo dużo. Okej, i tak dla przyjemności Liwii, bardziej niż dla naszej, pokażemy komendę, której żeśmy się nauczyli już wcześniej. Liwia, siad. Siad. <laughs> Tak jak mówię, Liwia jest bardzo niecierpliwa. Nie. Liwia. Liwia. Nie. Dobrze. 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 Super. Dobrze. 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 Okej. Dobra, dziękujemy.